Siema, tutaj Dawid, a dzisiaj lecimy z kolejnym odcineczkiem na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić makeup challenge po raz drugi. Dzisiaj Dorotka będzie mnie tutaj oszpecać.
Cześć.
No. Widzicie, opisy są bardzo informacje jak Facebook, Snapchat i grupa na Facebooku, którą was zapraszam. No i co? No i my lecimy, zostawcie lajka, zostawcie dużo lajków za Dorotę, zostawcie pięćset, myślę, że będzie spoko. Dobra, lecimy! Mamy imprezową zabawkę, patrzcie, balony. Dorota mi załatwiła imprezkę. A Dorota, rób mnie.
Okej, zaczynamy.
Ja się kurwa boję, się trzęsę. Mamy włosy.
Zaczniemy od brwi.
Nie, zrób mi na początku włosy. Zrób mi włosy. Zrób mi włosy na początku. Daj gumę? Daj gumę. He. Właśnie, rozczesz je i zrób takie dwa kucyczki.
No.
To będzie śmieszne.
Ja nie mam szczotki. Kasia, idź po szczotkę.
Idź po szczotkę, szybko. O! O kurwa. O! O! Nie, ale nie musisz na mnie wyżywać, ej!
Sorry, sorry.
O! O! Ona, jakby mnie przejechali walcem. Dobra, piękny jestem. Koczek zrobiony. Dorota, lecisz dalej. Dobra, lecisz. O. Siema. Mam nadzieję, że nie będziecie mi usubskrybować. Ej, damy tytuł makijaż y, dla chłopaka na wakacje. O, to będzie idealny tytuł.
Do klubu.
Do klubu. Daj mi podkład, zakryj mi pryszcze, proszę cię. Dorota, ale nie mścij się za bardzo za tamten odcinek, proszę cię. Ja się boję efektu, nie chcę się patrzeć. Daj, weź ten podgląd. Nie chcę się patrzeć. Ej, zrób monobrew! Zrób monobrew! Zrób monobrew!
Okej.
Zrób monobrew! Jak te z Warsaw Shore! Wiesz, te ta. Kar nie jak tam jej, nie wiem. Nie!
Okay.
Nie Karina. Chyba jak ktoś tu wejdzie do pokoju, to będzie beka. <laughs> Co robimy swoim życiem, ty? Ja się muszę przyjść do, do balona, bo czuję, że będę skaleczony.
To teraz...
Dzisiaj nie puszczą mnie do domu.
Teraz korektor. Wszystkie ciapki.
Punktowy taki?
Mhm.
O nie mam ciapek, jestem piękny, naturalnie.
Jak nie?
A, był wyłączony? <laughs>
<laughs>
A, wyłączony robiła. Ja pierdzielę.
Teraz podkładzik.
Teraz podkładzik. Ale jak, jak ty to robisz tak, tak perfidnie, tak specjalnie, żeby mnie już szpecić. Ja też pamiętam ten odcinek. Kiedy to było? Trzy miesiące temu był ten odcinek, nie? Nie, czy...
W końcu jakoś wyglądasz. To teraz tusz.
Bieżąc, czy dobry? Nie.
Do rzęs.
Nie!
Tak.
Jak ja później zmyję? Nie zmyję!
Zmyjesz. Trochę ci wyjechało. Nie musisz mówić dwa razy.
<clears throat> Jak mi brwi nie chciało się odlepić, nie, że jeszcze mi to musiała nawalić.
Ale nie możesz tak robić.
Jak? Jak pies?
Nie trzęś się. Mhm.
<laughs> Jak pies, kurwa.
<laughs>
No ja się boję.
Co teraz? Mhm.
Hmm.
Poczułem coś miękkiego i ja nie przestraszyłem się, wiesz? Bo Doroty to może być <laughs> różne rzeczy. Siema! Jestem Landryna. Teraz?
To teraz bronzer.
Ej, a ubierz mnie ładnie jakoś.
Dobra, bronzer.
A, a po co jest bronzer?
Do konturowania twarzy.
Do konturowania twarzy.
Chyba.
Mogłeś więcej podkładać, żebym był pomarańczowy. Jak marchewka. Czekaj, to ja sobie może z tych nudów podćwiczę.
Rozświetlacz.
Rób. To waży.
Dwa kilo.
Gościu.
Za ciężkie?
Ja to wiesz, czym bym podniósł? Nie chcę ci mówić, czym bym to podniósł. Tak ja wrócę do domu. Nie, nie wrócę. O!
Brwi ci wkładam.
A ja mam otworzone. Ej, Natka chyba jest tam.
Chyba tak. Pozdro.
Daj, daj mi odbiorę. Halo? Tutaj tata Doroty. Dorota wypiła alkoholu za dużo i pisała, że Natalia pisała, że... Że, że nie, że, że nie może z nią wyjść. Prawda? Nie, no nie piła alkoholu ze mną. Jak? Ja jestem ojcem. Wie, wie, wie pani, do kogo pani rozmawia? Dorota, ciszej, dostaniesz pasem!
No, to już chyba na wszystko, ale w sumie możemy jeszcze kucyk utrwalić.
Żeby stał, jak nosorożec, Happy Unicorn? Jak stojący, jak Happy Unicorn, normalnie.
No, to moje piękne arcydzieło. Pomalowałam mu usta, brwi, rzęsy, powieki, twarz. W końcu jakoś wygląda.
Jest piękniejszy.
A ty jak oceniasz moją pracę?
Yy, oceniam, że postarałaś się, tylko trochę mi podbijać oko. Ja się nie pokazuję, ja się wystraszyłem tego. Dorota, nie podoba mi się, wiesz? Składam reklamację. Nie, musisz teraz bić, musisz teraz powiedzieć, że, że wbijali w opis, dawaj. Yy, wbijajcie w opis, bo są bardzo dużo informacji. Jak Facebook, Snapchat i grupa Facebooku, którą was zapraszam.
Ja już zapomniałam, co powiedzieć.
Dawaj, mów. Yy, wbijajcie w opis, bo są bardzo dużo informacji. Jak Facebook, Snapchat i grupa na Facebooku, którą was zapraszam, bo, bo jest tam bardzo dużo, dużo, bardzo fajne, bardzo ludzie. Wbijajcie w opis, bo jest tam bardzo dużo informacji.
A, <clears throat> no, wbijajcie w opis, bo jest tam dużo informacji.
Jak Facebook, Snapchat i grupa na Facebooku,
<laughs> Jak Facebook, Instagram i Snapchat i grupa na Facebooku, na którą serdecznie zapraszam, bo są tam najlepsi ludzie.
na którą was zapraszam, bo, bo są tam najlepsi ludzie. A my już lecimy, trzymajcie się.
A my już lecimy, trzymajcie się, cześć!
Cześć!